No, pop, halo, jest tam kto? <grystanie> Nikto nie ma doma. A może wszyscy nad wodą? <grystanie> o, cztery osoby już są. Witam, Tambas O, no, kochani, porażka. A, nad wodą. <grytania> Zaraz wyjdę na dwór, siedzę w samochodzie czekam, aż się może coś poprawi. Patrzcie, kochani, deszcz zajwania. Wiatr, deszcz. Mówię, zanęciłem sobie miejsce. Siedzę sobie w autku, mówię, może się uspokoi trochę. Zaczę mówić, bo tak fajnie. Spojrzałem dzisiaj ten yy, nawet radar i miał od 9 do 15 nie padać. Mówię spokojnie mówię, to pójdę sobie trochę ma, po... Siema, siema Marcin. Mówię, połowie coś, a to Brędza, porażka normalnie, zgroza jakaś. Jak tylko zadęciłem miejsce, a tu zaczęło lać wiatr się rozgwizdał. No, ja pierdzielę normalnie. szok, wędka leży, wszystko leży na brzegu, wyciągnąłem chyba resztę łapówki wyrzucę. Trzyma akła, resztę łapówki wyrzucę. Chyba trzeba będzie zwijać pinkiel, wjechać do domu normalnie, bo to jakaś zgroza. Miało być tak pięknie. A teraz mogę tylko sobie, jak tu okno na wodę, paczek. Widzicie, wszystko tu zalane. No leje, normalnie leje. A zobaczcie, zobaczę, to chłopaki się odzywają. A, siema się Shrek, siema Shreku. No, jak widzicie, no, no zgroza, deszcz, deszcz się ro, rozpadał, to rozpadał. On pada już od kilku dni. Trochę raz pada, raz nie pada. Myślę, patrzę okienko jest. Chociaż wiecie, to no nie zawsze ufam tym prognozom, ale chyba tak bardzo się mycha dzisiaj na ryby, że uwierzyłem, no, i się przejechałem. Posiedzę jeszcze parę minut i zobaczymy, może coś z tego wyniknie. Już nie słyszę, jak o samochód wali deszcz. No. Teraz trzeba wyjść, zobaczyć na zewnątrz, może coś się uda, próbujemy połowić. No ulewa przeszła, tylko wiatrzycho zostało. Dobra, parę razy zarzuszę, ale chyba... No nie, Marcin, ja jestem akurat dobrze ubrany. Ale wiesz, kamerkę będzie zalewało i tak dalej, no. A tym bardziej, że ja dopiero po antybiotykach, ja miałem zapalenie ucha i tak dalej, także lipa. No ale dobra, jednak spróbuję coś powalczyć. Może chociaż pół godziny posiedzę. Dobra kochani, biorę wędkę, muszę chować telefon. Jakby co to pozdrawiam wszystkich. A ci co nad wodę ruszają to połamania wszystkim życzę. Darka kochani.